Witam towarzysze, ten film pewnie będzie krótki, bo jest upał, a mi się nie chce instalować tego sreberka, więc podzielę się ważną nowiną. Otóż epopeja narodzin mojego drugiego syna w końcu się kończy. Żona jest już w czterdziestym pierwszym tygodniu ciąży. No i w tym momencie jest opcja wywołania porodu. Tak, tak powiedzieli mojej żonie w szpitalu. No i ten poród zostanie wywołany jutro. Jutro lub... No jeszcze nie wiadomo, czy to będzie dokładnie jutro. Bo z tego co rozumiem, to oni tam mają taką politykę, że priorytetowe dla nich są porody urząd. Czyli że przyjedzie jakaś kobieta i mówi, że, że rodzi. Yy, no ale jutro moja żona jedzie do szpitala. No i, i albo jutro, albo jeśli to się będzie przeciągać i będzie po północy, czyli pojutrze, mój syn przyjdzie na świat. Więc towarzysz Michał, jako komunista, jako zwolennik centralnego planowania, gospodarczej planistyki, jest także za planistyką, planistyką urodzin. Nie zostawiam, nie zostawiam nic na przypadek, tylko sobie zaplanowaliśmy, że syn urodzi się, urodzi się jutro. No bo oni zaproponowali, że albo wtorek, albo czwartek. Ale gdyby to był czwartek, to by była siara, bo to by była rocznica Powstania Warszawskiego. Więc, więc lepiej jutro. Zwłaszcza, że już ja i moja żona, i chyba też teściowa Już mamy, już mamy dość wyczekiwania. Czas najwyższy przejść do, przejść do nowego etapu, a więc zajmowania się wnukiem, synkiem. Dobra, towarzysze, więc tyle jeśli chodzi o, mm, tyle jeśli chodzi o najważniejszą wiadomość. E, no tu także na, to, że, to, że jest jutro, to także wynika z mojej kalkulacji, jeśli chodzi o ten jebany staż. Mianowicie, mianowicie mam prawo do trzech dni wolnych na żądanie w związku z porodem, więc jutro rano, jutro rano pojadę do, pojadę do, do roboty na ten staż, a po stażu bezpośrednio będę jechał do szpitala, zwłaszcza że to po drodze. Obczaiłem, że jedna z niewielu dobrych rzeczy, która jest w tym centrum logistycznym, to jest prysznic. Jest prysznic, więc jutro, jutro ma być trzydzieści sześć stopni. Ale nawet gdyby nie było chłodniej, to jest to robota, w której no, można się upocić jak świniak, no. To się jednak podnosi duże, ciężkie kartony. Się troszkę biega po tym magazynie. A poza tym jest kurz, więc to jest takie wyjątkowo nieprzyjemne, no. Takie spocone, klejące ciało i do tego przykleja się kurz. W tym momencie właśnie jestem w takim, w takim stanie. No i jutro pewnie będzie podobnie, a, a właściwie gorzej, bo jutro będzie cieplej niż dziś. No i w sumie pytanie, a po co towarzysz Michał się myje, no? W końcu to nie ja jestem główną gwiazdą wieczoru. No ale tak ostatnim razem, kiedy byłem w szpitalu, to spędziłem tam dwadzieścia trzy godziny, znaczy na porodzie, no. Pojechaliśmy o północy i siedziałem do dwudziestej trzeciej, więc yy, No, nie byłem przygotowany ani logistycznie, ani, ani psychicznie na taki długi pobyt. Więc teraz, no, najważniejsza rzecz, jak jedziecie, towarzysze, do szpitala, to... O Jezu, co to kurwa jest? Jakiś korek. Najważniejsza rzecz, towarzysze, jak jedziecie do szpitala, to ładowarka do telefonu. Bo to... Jak się... Jak się nic nie dzieje, to zabija, <laughs> to, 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 to najlepszą formą zabijania czasu jest telefon. I taki telefon to ma tendencję do szybkiego wyładowywania się. Eee, więc tak, no. Teraz jadę zrobić wielkie, wielkie zakupy. No bo w końcu teściowa przez kilka dni będzie zajmować się domem, a ja tak będę kursował między, między szpitalem a domem. Eee, no i cóż, no więc, więc, więc ze względu właśnie na fakt, że jest wielkie ryzyko, że ja tam ponownie spędzę bardzo dużo czasu, no to, to jednak lepiej się umyć. No. Umyć, założyć czyste ciuchy, no w końcu jak mam przywitać. Po pierwsze tutaj, no, szanuję ciężko pracujących lekarzy, pielęgniarki i położne, które być może, które i tak mają wystarczająco smrodu w szpitalu. No to po co jeszcze mają wąchać śmierdzącego robotnika? No a poza tym, no jak już mam przywitać mojego synka, no to to dobrze to zrobić, no właśnie, umyć się i zmienić ciuchy, no, na jakieś czyste. No, no to znacie, towarzysze, wielką nowinę. Zobaczymy, czy, czy, czy ten, no. Może się okazać, że